Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to mój kolejny poradnik origami. Dziś pokażę wam, jak zrobić taką wybuchową kulę. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jest wybuchowa. Otóż, odpowiedź na wasze pytanie znajdziecie na końcu filmu. Aby ją zrobić, będziemy potrzebowali dwanaście kwadratowych karteczek, najlepiej takich małych. I zaczynamy od złożenia przekątnych dwóch. I teraz, jak mamy tutaj zgięcia w tą stronę, to odwracamy kartkę na drugą i wykonujemy takie zagięcie. Na pół, ale tylko w jedną stronę. I teraz zginamy to w taki trójkąt. I to jest nasz jeden gotowy moduł. Jak już mówiłem, potrzebujemy takich dwanaście. Bierzemy wszystkie. Ja tu mam różnokolorowe, ale wy tam jak chcecie sobie zróbcie. I zaczynamy składanie. Bierzemy dwa moduły. Składanie jest bardzo proste i wkładamy w taki sposób w jeden w drugi. To się nie trzyma w ogóle prawie, ale właśnie o to chodzi. Także w taki sposób wkładamy, bierzemy następny moduł i też w taki sposób, że róg wkładamy do środka tam do dołu. I bierzemy jeszcze następny i również wkładamy. Teraz bierzemy kolejny moduł i gdzie tutaj mamy, musimy go tutaj włożyć. W taki sposób, żeby jeden róg był jakby pod tamtym, a drugi na wierzchu. Żeby się trzymał. I to robimy tak samo.
I bierzemy kolejny. I tutaj z tej strony wkładamy w podobny sposób. Kula jest bardzo delikatna przy składaniu, także radzę uważać, bo bardzo łatwo ją zepsuć. No i tutaj mi się przez przypadek roz-, rozwaliło, przepraszam. Mówiłem tak, że to jest bardzo niestabilne. I tutaj, tak jak robiliśmy to z dołem, wkładamy trójkąt w taki sposób, żeby jeden jakby róg był na następnym, a, dru-, a drugi pod poprzednim. Tak można to określić. Tu robimy tak samo. Trzeba być bardzo ostrożnym. A lepiej, jeżeli ktoś ma chirurgiczną precyzję. Tu kolejny moduł.
I tutaj już ostatni, według mnie najtrudniejszy do włożenia. Tu musimy na dole z prawej włożyć pod i na górze z lewej też pod. A pozostałe dwa boki mają być na. Tak, i już mamy prawie gotowe. Ścieśniamy tak, żeby się lepiej trzymało. No i co? Nasza kula jest gotowa. No ale pewnie myślicie, dlaczego jest ona wybuchowa? Mówiłeś przecież, że na końcu pokażesz, dlaczego ona jest wybuchowa. Otóż, już prezentuję. Ja uderzę ołówkiem. trzy, dwa, jeden i... I bum. Bum. Tak. <laughs> Ona się w taki bardzo fajny sposób rozwala. Niestety nie mogę tutaj zaprezentować, no lepiej jak się ją podrzuca i uderza z góry. Także jest ok. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego poradnika.